Nadajemy swoim dniom taki kształt i takie znaczenie, jak nam najbardziej odpowiada. Zadajemy sobie trud, aby dawać sobie tylko to, co chcemy, aby nas stanowiło. I dajemy sobie tylko to, co daje nam siłę i motywację i nadaje naszemu życiu odpowiedni, pozytywny wymiar. Zapewniamy sobie to wszystko, co stanowi materiał do budowy naszego życia. Jednak czy każdy tak działa? Czy każdy potrafi dać sobie to, co jest dla niego niezbędne i najbardziej odpowiednie? Czy każdy dokonuje swoich własnych wyborów tego, co dla niego odpowiednie, w pełnej świadomości? Czy może większa część z tego, co dla siebie wybieramy, jest zupełnie nieświadomym doborem sytuacji i zdarzeń? Zawsze przychodzi taki moment w naszym świadomym rozwoju, w którym uświadamiamy sobie działania i decydowanie innych ludzi o naszym życiu. I podejmujemy decyzję o podjęciu samemu kroków i działań, które utwierdzają nas w przekonaniu, że chcemy i umiemy decydować sami o sobie, że nikt nie ma lepszego pojęcia o tym, co dla nas najwłaściwsze i o tym, co dla nas najmilsze. Zaczyna w nas wzmagać uczucie siły i pewności siebie, które owocuje cudownym uczuciem prawdziwej, nieprzekarykaturowanej dumy. Dumy z samych siebie. Dumy, której jedynie my sami możemy sobie dać. Dumy, o której wielu z nas niejednokrotnie słyszało, że to pycha i zadzieranie nosa. Ale pycha i zadzieranie nosa nie mają nic wspólnego z uczuciem prawdziwej dumy. Pycha i zadzieranie nosa są na pokaz. Zawierają w sobie elementy oceniania i umniejszania innym i chwalenia się tym, co nam się wydaje super. A uczucie prawdziwej dumy rozpiera nam serce z prawdziwej radości. Łzy szczęścia cisną się nam same do oczu i jesteśmy odcięci od zdania i opinii innych ludzi. Nikt nie musi o niej opowiadać.
To właśnie taki magiczny moment w naszym życiu, który jak iskierka pojawia się w naszym sercu i wypala znamię w naszym postrzeganiu siebie i zaczyna nas umacniać w wartościach, które sami dla siebie wybieramy.